Dziś nie o podatkach, ale o prawie cywilnym przy sprzedaży nieruchomości. Osoba, która kupuje mieszkanie od dewelopera, nabywa nie tylko prawo własności, ale też uprawnienia z tytułu rękojmi za wady fizyczne tego mieszkania. Deweloper odpowiada za nie przez okres 5 lat od dnia przekazania kluczy. Jeżeli więc potem Ty kupujesz takie mieszkanie z drugiej ręki, zadbaj o to, by te uprawnienia zostały na Ciebie przeniesione. I w razie problemów będziesz mógł dochodzić swoich roszczeń nie tylko od swojego sprzedawcy, ale również od dewelopera. Co obejmuje rękojmia? Cztery rzeczy. Jedno uprawnienie prawno-kształtujące, czyli prawo do odstąpienia od umowy oraz trzy roszczenia. O obniżenie ceny, wymianę rzeczy albo usunięcie jej wad. Ale uwaga, przenieść można tylko te trzy roszczenia, ale już nie prawo do odstąpienia od umowy. Z tego prostego powodu, że nowy właściciel nie był stroną pierwotnej umowy z deweloperem. Jak to załatwić? Wystarczy, że w umowie sprzedaży zawrzecie zapis o cesji praw z rękojmi. Można też podpisać osobną umowę cesji i co ważne, zgoda dewelopera nie jest do tego potrzebna.
Chcesz więcej wiedzieć o podatkach? Zapraszam na kanał.